Siemanko, z tej strony Filip. <clears throat> Postaram się dzisiaj wypić takiego małego jednego browarka zero i pół. Nie wiem, czy tu gdzieś jest to napisane. O, jest. Nie wiem, czy będziecie widzieć. zero i pół, czyli pół litra. Postaram walnąć sobie. Uff. Przed chwilą przyjechaliśmy z trasy. Byliśmy... Gdzie my byliśmy? Daleko. Bardzo daleko. No dobra. Tak więc... <clears throat> Zdrówko. Nie wiem w ogóle, czy to piwo jest dobre. Nigdy go nie piłem. Chuj. Jest obrzydliwe. Ale jebne. Bo mi się pić kurwa chce. Trzy, dwa, jeden, start. Kurwa niedobre. Uff. Smakuje kurwa jak karmi. E. No. Ale przynajmniej się kurwa napiłem, tak? Pić mi się chciało. To się kurwa napiłem. O. Ile to ma w ogóle procent? sześć i pół procent kurwa. Ale zaraz zajebie. O, czuję. O. Jedno piwo na hejnał. Nie jest źle, ale ślina z pyska leci. Trzymajcie się. Na razie. A, kurwa nie wyszło mi. Ja pierdolę jak zwykle.